Uwaga! trzydziestego pierwszego maja zbliża się. Nie wychodź z domu w tym dniu. To było ostrzeżenie, które zostawił zapisane święty Pio, a które przez dekady było przechowywane, ponieważ wielu uważało, że te wizje były zbyt niepokojące, by je upublicznić. Wizje dotyczące tej daty, które mogą przynieść straszne konsekwencje dla tych, którzy nie będą przygotowani. Ale czasy się zmieniły, a znaki, które święty Pio opisał, zaczynają objawiać się na naszych oczach. Świat jest inny. Katastrofy naturalne, wojny, duchowa dezorientacja, która rozprzestrzenia się nawet w obrębie kościołów. Wszystko to stanowi część ostrzeżeń, które święty Pio otrzymał w swoich najintensywniejszych wizjach. A dzień trzydziestego pierwszego maja ma bezpośredni związek z tymi wydarzeniami. To, co podzielę się z Tobą w dzisiejszym filmie, to autentyczne objawienia świętego Pio z Pietrelciny, świętego oficjalnie uznanego przez Kościół, który otrzymał wizję o przyszłych wydarzeniach, które niepokoją tych, którzy je znają. Jeśli trafiłeś na ten film, to nie przypadek. Bóg pozwala, aby pewne informacje docierały do odpowiednich osób w odpowiednim czasie. I być może to ty jesteś jedną z tych osób, które muszą wiedzieć, co nadchodzi. Co sprawia, że ten dzień jest tak niebezpieczny? Dlaczego tak szanowany przez Kościół katolicki święty dał tak bezpośrednie ostrzeżenie o konkretnej dacie? Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ wyjaśnię dokładnie, dlaczego dzień trzydziestego pierwszego maja jest tak ważny i co musisz zrobić, aby się ochronić. A dla tych, którzy nie mogą zostać w domu z powodu pracy lub nauki, pokażę również szczególne wskazówki, które święty Pio pozostawił dla takich sytuacji. Francesco Forgione urodził się dwudziestego piątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku w prostej rodzinie na południu Włoch. Od najmłodszych lat przejawiał bardzo silną wiarę i wyjątkową więź z Bogiem. W wieku piętnastu lat zdecydował się zostać bratem zakonnym i wybrał imię Brat Pio. Później, gdy został księdzem, stał się znany jako Padre Pio. Życie świętego Pio było naznaczone wydarzeniami, których wielu ludzi nie potrafi zrozumieć lub uwierzyć. Miał stygmaty, które były tymi samymi ranami, jakie miał Jezus Chrystus na krzyżu. Te rany pojawiły się na jego rękach, stopach i piersi, a przez pięćdziesiąt lat codziennie krwawiły. Lekarze nigdy nie potrafili wyjaśnić, jak to było możliwe. Jednak stygmaty były tylko małą częścią darów, które posiadał święty Pio. Potrafił czytać w sercach ludzi. Kiedy ktoś szedł do niego na spowiedź, zanim ta osoba zdążyła cokolwiek powiedzieć, on już wiedział, jakie grzechy popełniła. Często mówił do osoby: zapomniałeś wspomnieć o tym, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, lub jest coś, czego nie chcesz mi powiedzieć, ale ja już wiem.
Działo się to codziennie. Święty Pio potrafił także być w dwóch miejscach jednocześnie. To nazywa się bilokacją. Setki osób przysięgały, że widziały świętego Pio w różnych miejscach o tej samej porze. Niektórzy ludzie, którzy umierali, opowiadali, że święty Pio pojawił się obok ich łóżka, mimo że wszyscy wiedzieli, że był wówczas we Włoszech, odprawiając mszę świętą. Kolejną niezwykłą cechą świętego Pio było to, że potrafił wyczuwać zapachy, które pochodziły z nieba oraz zapachy, które pochodziły z piekła. Kiedy w pobliżu byli święci, czuł zapach róż. Kiedy była obecność demoniczna, czuł straszny smród. I ludzie, którzy byli w pobliżu niego, również czuli te zapachy. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech świętego Pio była jego zdolność do rozróżniania duchów. Potrafił natychmiast zidentyfikować, kiedy ktoś był pod wpływem demonów lub gdy w jakimś miejscu istniała negatywna aktywność duchowa. Ta duchowa wrażliwość sprawiała, że był niezwykle świadomy okresów, w których siły zła miały większą swobodę działania. Przez całe swoje życie święty Pio otrzymywał wiele wizji dotyczących czasów ostatecznych. Widział wojny, katastrofy naturalne, kryzysy w kościele oraz wydarzenia, które jeszcze nie miały miejsca. Jednak spośród wszystkich tych wizji, jedna jest szczególnie ważna i dotyczy konkretnego dnia w roku. Święty Pio zawsze mówił, że Bóg pokazuje mu przyszłość nie po to, aby wzbudzić strach, ale po to, by ludzie mogli się przygotować. Wyjaśniał, że Bóg jest jak kochający ojciec, który ostrzega swoje dzieci przed nadchodzącymi niebezpieczeństwami. A te wizje o przyszłości obejmowały konkretne wydarzenia związane z ważnymi datami w kalendarzu katolickim. Ale może najbardziej imponującym darem świętego Pio było otrzymywanie wizji o przyszłości. Widział rzeczy, które miały się wydarzyć lata przed ich zaistnieniem. A te wizje nie były niejasne czy trudne do zrozumienia. Były bardzo klarowne i szczegółowe. Święty Pio potrafił dokładnie opisać, co miało się wydarzyć, kiedy to miało nastąpić i co ludzie powinni zrobić, aby się ochronić. To dzięki tej duchowej wrażliwości święty Pio otrzymał szczególne objawienia o pewnych dniach w roku, które są duchowo bardziej niebezpieczne. Dniach, kiedy bitwy między dobrem a złem się nasilają i kiedy ludzie muszą być szczególnie chronieni przez modlitwę i sakramenty. Wśród wszystkich tych objawień, jedno z najbardziej niepokojących, które święty Pio otrzymał, dotyczyło dnia trzydziestego pierwszego maja. Data, która według jego wizji wiąże się z tak wielkim niebezpieczeństwem duchowym, że uznał za konieczne wystosowanie bezpośredniego i konkretnego ostrzeżenia dla całej ludzkości. Święty Pio zawsze mówił, że kalendarz katolicki to nie tylko lista dat świąt. Każdy dzień święty ma głębokie duchowe znaczenie i specjalną energię. A niektóre dni są silniejsze niż inne, zarówno dla dobra, jak i dla zła.
W tych dniach modlitwy mają większą moc, ale również ataki duchowe mogą być silniejsze. Jednym z tych szczególnych dni, które święty Pio wielokrotnie wspominał, jest dzień nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, który Kościół obchodzi trzydziestego pierwszego maja. Dzień ten przypomina, kiedy Matka Boża odwiedziła swoją kuzynkę Elżbietę po otrzymaniu wizyty od anioła Gabriela. Był to moment wielkiej radości i wielkiej boskiej ochrony. Jednak w wizjach świętego Pio ten dzień również pojawiał się jako dzień duchowej próby. Dzień, w którym ludzie muszą być szczególnie czujni i chronieni. A teraz zrozumiesz, dlaczego ten dzień jest tak ważny i dlaczego święty Pio zalecał, aby ludzie pozostali w domu. Według objawień, które święty Pio otrzymał, każdego roku, trzydziestego pierwszego maja, odbywa się bardzo intensywna duchowa bitwa między siłami dobra i zła. To tak, jakby w tym konkretnym dniu Bóg pozwalał demonom na większą swobodę, by kusili i atakowali ludzi. Nie dlatego, że Bóg chce zła dla kogokolwiek, ale to forma próby wiary i duchowego przygotowania każdego człowieka. Święty Pio widział, że tego dnia wiele osób, które wychodzą z domu bez odpowiedniej ochrony duchowej, wpada w niebezpieczne sytuacje. Wypadki, które nie powinny się zdarzyć, kłótnie, które zaczynają się z niczego, zamieszanie, które można by było uniknąć. Wszystko to dlatego, że siły negatywne są bardziej aktywne i szukają okazji, by sprawić problemy. Dlatego święty Pio zawsze zalecał, by w dniu trzydziestego pierwszego maja ludzie pozostali w domu, poświęcając cały dzień na modlitwę. Mówił, że ci, którzy to zrobią, będą pod szczególną ochroną Matki Bożej i nie dozna żadnego zła. Ale nie chodzi tylko o to, by zostać w domu fizycznie. Ważne jest, by dom był również duchowo chroniony. Święty Pio zalecał, by w dniu trzydziestego pierwszego maja ludzie poświęcili swój dom wodą święconą, zapalili święcone świece, modlili się na różańcu kilka razy w ciągu dnia i utrzymywali postawę modlitwy oraz skupienia. Jednak święty Pio wiedział, że nie wszyscy mogą zostać w domu w dniu trzydziestego pierwszego maja. Wiele osób ma pracę, naukę lub inne obowiązki, których nie można odwołać. Dlatego też pozostawił konkretne wskazówki dla takich sytuacji. Według świętego Pio, ci, którzy muszą wyjść z domu tego dnia, powinni przygotować się duchowo jeszcze bardziej intensywnie. Osoby te powinny udać się na mszę świętą rano, wyspowiadać się przed dniem trzydziestego pierwszego, a także zawsze nosić różaniec i szkaplerz Matki Bożej z Góry Karmel. Mówił również, że tego dnia szczególnie ważne jest unikanie dyskusji, kłótni i wszelkich negatywnych uczuć. Gniew, nienawiść, zazdrość i inne złe emocje mogą otworzyć duchowe luki, które ułatwiają działanie demonów. Dlatego trzydziestego pierwszego maja powinien być dniem pokoju, przebaczenia i miłości.
Święty Pio tłumaczył, że kiedy ludzie przestrzegają tych zaleceń, nie tylko chronią się przed duchowymi niebezpieczeństwami, ale także pomagają osłabić siłę zła na świecie. Każda osoba, która poświęca się modlitwie i skupieniu w tym dniu, przyczynia się do tego, by siły dobra były silniejsze niż siły zła. I jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą święty Pio mówił o dniu trzydziestego pierwszego maja. Według niego sposób, w jaki ludzkość zachowuje się tego dnia, ma bezpośredni wpływ na to, kiedy nastąpią trzy dni ciemności. Według świętego Pio te trzy dni ciemności nadejdą, gdy ludzkość osiągnie granice zła. Będzie to jak oczyszczenie, które Bóg przeprowadzi na ziemi, aby usunąć całą korupcję i przemoc. Ale zanim te trzy dni się wydarzą, Bóg wyśle znaki, aby ostrzec ludzi i dać im czas na przygotowanie się. Święty Pio opisywał te trzy dni jako okres, w którym ciemność będzie całkowita. Nie będzie światła ani słońca, ani księżyca, ani gwiazd. Jedynym światłem, które będzie działać, będą świece z wosku pszczelego, które zostały poświęcone przez kapłana. Żadne światło elektryczne nie będzie działać, nawet latarki czy inne źródła sztucznego światła. Podczas tych trzech dni wszystkie siły zła zostaną uwolnione na ziemi. Demony będą mogły manifestować się fizycznie i będą próbować wchodzić do domów ludzi. Dlatego święty Pio zawsze mówił, że kiedy te dni nadejdą, ludzie powinni pozostać w domu, trzymając wszystkie drzwi i okna mocno zamknięte i zakryte. Jeśli wiele osób zignoruje ostrzeżenia i nie zabezpieczy się duchowo, trzy dni ciemności przyjdą szybciej. Ale jeśli wiele osób będzie przestrzegać zaleceń i poświęci się modlitwie, te wydarzenia mogą zostać opóźnione, a nawet złagodzone. Dlatego to nie tylko kwestia ochrony indywidualnej, to odpowiedzialność zbiorowa. Każdy z nas ma moc wpływania na losy świata poprzez nasze wybory duchowe. A dzień trzydziestego pierwszego maja to wyjątkowa okazja, by wykorzystać tę moc w sposób pozytywny. Przygotowanie duchowe jest najważniejsze. Święty Pio zawsze mówił, że kto jest w stanie łaski, nie ma się czego bać. Oznacza to bycie wolnym od grzechu ciężkiego w duszy, co jest możliwe tylko przez spowiedź sakramentalną. Ważne jest także, aby mieć silną dewocję do Matki Bożej, szczególnie poprzez różaniec. Przygotowanie materialne również jest konieczne, ale jest sprawą drugorzędną. W domu należy mieć wodę, jedzenie, leki, a przede wszystkim świece woskowe, które zostały poświęcone przez kapłana. Ważne jest także posiadanie krucyfiksu, wody święconej, różańca i obrazów świętych. Święty Pio zawsze mówił, że trzy dni ciemności to nie okrutna kara od Boga, ale akt miłosierdzia. Jest to sposób, w jaki Bóg oczyści ziemię z całego zła, aby mógł rozpocząć nową erę pokoju i świętości.
Ci, którzy będą przygotowani duchowo, przejdą przez te trzy dni tak, jakby przechodzili przez burzę w bezpiecznym domu. A po tych trzech dniach, według świętego Pio, świat będzie całkowicie inny. Będzie jakby ziemia została stworzona na nowo. Nie będzie już wojny, zła, katastrof, ani żadnego rodzaju zła. Ludzie będą żyć w pokoju, rodziny będą zjednoczone, a wszyscy będą kochać i służyć Bogu z radością. Dlatego, choć te proroctwa mogą wydawać się przerażające, w rzeczywistości są one wielką nadzieją. Pokazują nam, że Bóg nie pozwoli, aby zło trwało wiecznie. A ci, którzy wybiorą stronę dobra, otrzymają wspaniałą nagrodę. Teraz, gdy znasz te objawienia świętego Pio, masz odpowiedzialność. Nie możesz po prostu zignorować tych ostrzeżeń lub udawać, że ich nie słyszałeś. Bóg ostrzega nas przez swoich świętych, abyśmy mogli się odpowiednio przygotować. Zacznij dzisiaj przygotowywać się duchowo. Udaj się do spowiedzi, jeśli nie jesteś w stanie łaski. Módl się na różańcu codziennie. Miej dewocję do Matki Bożej. A kiedy nadejdzie dzień trzydziestego pierwszego maja, postępuj zgodnie z zaleceniami świętego Pio. Zostań w domu, dużo się módl, zachowuj pokój w sercu i ufaj Bożej ochronie. Pamiętaj słowa świętego Pio: kto ma wiarę, nie ma się czego bać. Jeśli będziesz przygotowany duchowo, nieważne co się wydarzy na świecie, zawsze będziesz pod ochroną Boga i Matki Bożej. A to wszystko, czego potrzebujesz, aby stawić czoła każdej trudności z spokojem i nadzieją.